Tylko powoli się
Siemanko, dziś zapraszam na rozgrywkę z gry FIFA 16. Zagramy online w trybie sezony. Jak widzicie, aktualnie znajduję się w trzeciej lidze. Niestety nie udało mi się utrzymać w drugiej i spadłem. Mój bilans w trzeciej lidze po dwóch meczach to jedno zwycięstwo, jedna porażka. Zobaczymy, jak dzisiaj to będzie wyglądać. Krótka rozgrzewka i zapraszam na mecz.
Witamy Państwa ze stadionu Allianz Arena w Monachium. Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Przypomnę, że jest to obiekt, na którym między innymi rozegrano półfinał Mistrzostw Świata 2006 roku, w którym Francja pokonała Portugalię 1-0. A tak prezentuje się ustawienie, w jakim wybiegną na murawę zawodnicy Bayernu Monachium. Zagrają dzisiaj w ustawieniu 4-5-1 z jednym napastnikiem i wspomagającymi go dwoma bocznymi pomocnikami. Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś FC Barcelona. Wyjdą na boisko w ustawieniu 4-3-3. Szeroko. Sędzia przerywa grę, słusznie. Będzie rzut wolny przeciwko Bayernowi. Początek meczu sędzia daje wyraźny sygnał, że nie będzie tolerował tego typu zachowań.
Żółta kartka to może dość drastyczny środek, ale jeśli zobaczymy dzięki temu mecz bez brzydkich fauli, to popieram.
Miejmy nadzieję, że nie skończy się to czerwoną kartką. Rakitic odegrał ponownie piłkę. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Lionel Messi. Sergio Busquets. Obrońca się pogubił. Suarez. Nie ma gola. Szansa, ale jest pewnym punktem drużyny. Kolejny raz broni. Złapał piłkę. I piłka w rękach bramkarza.
No, obrońcy się pięknie spisali. Ten spalony był naprawdę minimalny. Chociaż i tak nie było większych szans na akcję bramkową.
Andres Iniesta. Suarez. Dobra pozycja do oddania strzału. Boateng. A teraz przy piłce Robben. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Bayern Monachium od linii bocznej. Iniesta. Sergio Busquets. Lionel Messi. Suarez. Bardzo dobry odbiór. Ribery. No, może być groźnie. Lewandowski. Ależ wspaniale. Arjen Robben. Piękna interwencja. Strzela! No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają w bramkarza. Iniesta. Suarez! Barca strzela, ależ pięknie gol! No, znając sobie drużynę, oczekiwałem wyrównanego spotkania. Na pewno nie spodziewałem się aż takiej przewagi.
Udało im się stworzyć mnóstwo sytuacji. Najlepiej powinno to być widoczne w statystykach oddanych strzałów.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu. Jest 1-0. Iniesta. Podanie górą do Messiego. Sergio Busquets. Suarez. Lionel Messi. Messi! Uderzenie w stronę bramki. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. Jerome Boateng. Lewandowski.
Andres Iniesta. I zacznie Bayern Monachium od wrzutu z autu. Przy piłce Robben. Arbiter zauważył faul zawodnika Barcelony. Jest miejsce, żeby dośrodkować. Robert Lewandowski. Iniesta. Neymar. Gwizdek arbitra, faul piłkarza Bayernu Monachium. Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką. Robert Lewandowski. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Jordi Alba. Sergio Busquets. Messi. No i mamy dobry, udany odbiór. Lewandowski. Odegrał do bramkarza i słyszą Państwo reakcję publiczności. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. A udało mu się odebrać piłkę. Zdecydował się na strzał. Świetnie, brawa dla bramkarza. I będzie rzut rożny dla Bayernu. Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole. Mógł wyrównać.
Ależ zaprzepaścił szansę.
Neymar. Jest zawodnik na czystej pozycji. Pierwsze 45 minut. Zapraszamy na drugą połowę meczu na Allianz Arenie. Już wszystko gotowe, zaczynamy. Robben. Mija obrońcę. Sergio Busquets.
Neymar. Rakitic. No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą. Nie do końca udana. Leo Messi strzela! Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. Jak twoim zdaniem zagrał w tych pierwszych 45 minutach Luis Suarez?
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Lewandowski ładnie złapał ten strzał. Brawo, brawo, Bayern jest przy piłce. Robert Lewandowski. Blisko pole karne. Messi. Dobrze. Suarez! Gol! Brawo, Barcelona! Rozkręcił nam się na dobre. Druga bramka w jego wykonaniu. 2-0 i zarysowuje się przewaga jednej z drużyn. Ribery. Sergio Busquets. Iniesta. Uderzenie. Miał naprawdę dobrą okazję do strzału, ale zupełnie mu nie wyszedł. Fatalne pudło.
Obrońcy mocno go przycisnęli, chyba nie wiedział, co zrobić.
Teraz Lahm. Przy piłce Robben. Przejmuje piłkę na skrzydle. Ładne wybicie. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. Dobre przejęcie, brawo. Gwizdek sędziego, minimalny spalony.
Wybiega na pozycję. Jest szansa na groźną akcję. Strzela Leo Messi. Nie ma gola. Sędzia przyznaje rzut rożny Barcelonie. Bardzo dobry odbiór. Vidal. Dobrze się pokazał. Vidal! Piękna interwencja.
Mieć takiego bramkarza za plecami to marzenie każdego obrońcy. Czy zachowa czyste konto do końca?
Nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkował. I zacznie Bayern Monachium od wrzutu z autu. David Alaba. Świetne podanie. Muller strzela. Świetnie, brawa dla bramkarza. Lionel Messi. Sergio Busquets. Suarez. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Strzela i piłka w rękach bramkarza. Andres Iniesta. Szaleńczo atakuje obrońca. Barcelona wywalczyła rzut rożny. Świetnie wypiąstkował piłkę Neuer. No, będzie gol? Ależ wspaniale. FC Barcelona będzie wykonywała rzut rożny. Zdecydował się na strzał. Broni, ale piłka w grze. Mario Götze. Müller. Z tego podania może być bramka. Strzał Müllera. Ależ piękna bramka. Brawo, brawo. W powtórce widać jego kunszt piłkarski.
Masz rację i jeszcze dodatkowo spryt. Tu nie liczyła się siła, ale tak jak powiedziałeś, precyzja.
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest 2-1.
Do końca meczu 4 minuty. Iniesta. Rakitic. Doskonale. Suarez świetnie interweniuje. Będziemy mieli rzut rożny w końcówce meczu. Drużyna wygrywa, no ale ma szansę powiększyć rozmiary zwycięstwa. Oddaje strzał. Taka sytuacja to mogła być decydująca akcja.
Oby tylko teraz nie uszło z nich powietrze. Muszą walczyć dalej.
Gwiżdżą kibice, nie lubią takiej gry na czas. Xabi Alonso. Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy uda im się zdobyć wyrównującą bramkę? Znowu celne podanie tego zawodnika. Sędzia kończy nam już ten mecz. Wygrana Dumy Katalonii. Znakomicie grają. No, to jest zespół z aspiracjami i widać to po ich poukładanej grze.
Mogą zrobić furorę w tym sezonie. Ja przewiduję awans.
Jak dziś twoim zdaniem spisał się Luis Suarez?
Wspaniały mecz, świetna postawa i dwie bramki, które walnie przyczyniły się do zwycięstwa zespołu.
Jak widzicie, udało się dowieść zwycięstwo do końca.
W pełni.
Przeciwnik troszkę w końcówce próbował przycisnąć, ale udało się wywalczyć 3 punkty. Ja zdecydowałem się, że będę pokazywał Wam każdy mecz z tego sezonu, więc zapraszam na kolejny już niedługo na moim kanale.
Iniesta.
Trzymajcie się, pozdro.
Suarez! Barca strzela, ależ pięknie!